Wulkanizm i plutonizm. Czym są i czym się od siebie różnią? Oczywiście zacznijmy od plutonizmu, ponieważ on jest nam, można powiedzieć, troszkę mniej bliższy. Ponieważ są to procesy zachodzące pod powierzchnią naszej planety i dotyczą one oczywiście magmy, czyli roztopionych skał. Ta magma wpływa pomiędzy skały, z których zbudowana jest skorupa ziemska, ale nie wypływa na powierzchnię, ponieważ procesy, kiedy ta magma wypływa na powierzchnię, to jest wulkanizm i o tym będziemy mówić za chwilę. W wyniku plutonizmu powstają intruzje magmowe, to też procesy powstawania magmy. Pamiętajmy, że plutonizm to nie tylko ruch tej magmy, ale też procesy powstawania magmy. Procesy dotyczące jej ruchów oraz zastygania. Aha, nie powiedziałem skąd nazwa. Nazwa plutonizm pochodzi od boga rzymskiego Plutona, który był oczywiście bogiem podziemi. Pamiętajmy, że plutonizm to też powstawanie skał plutonicznych, czyli skał magmowych oraz intruzje, czyli ta zastygła magma, która przemieściła się wewnątrz pomiędzy te starsze skały, wdarła się niejako pomiędzy nie i zastygła, ale nie wydostając się na powierzchnię Ziemi. Ponieważ wydostawanie się na powierzchnię Ziemi to już domena wulkanizmu. A wulkanizm to procesy doprowadzające do wydostania się magmy na powierzchnię. Ale kiedy ta magma wydostanie się na powierzchnię, już nie jest magmą, tylko jest lawą. Pamiętajmy, że magma i lawa, chociaż są do siebie bardzo podobne i lawa powstaje z magmy, troszkę różnią się swoim składem, ponieważ w czasie tego wydostawania się część tych gazów, tych składników z magmy niejako znika i lawa jest troszkę inna. Oczywiście wulkanizm to moment, kiedy te skały zostają niejako przerwane, te, które są powierzchnią naszej planety i przez szczelinę czy przez komin wydostaje się magma, lawa na powierzchnię naszej planety. Wulkanizm są to wszystkie procesy geologiczne będące związane z lawą i innymi materiałami, które wydobywają się z wnętrza litosfery. Dotyczy to procesów zachodzących na powierzchni Ziemi. Są to procesy właśnie wynikające z ruchów magmy i mamy erupcje wulkanów, czy też zjawiska hydrotermalne. Więc plutonizm to to, co pod powierzchnią Ziemi. Wszystkie procesy związane z powstawaniem, ruchami i zastyganiem magmy. Wulkanizm to procesy związane z wydobyciem się tych materiałów z wnętrza Ziemi na powierzchnię naszej planety. Czyli mamy erupcje wulkanów, wulkany, no i te zjawiska hydrotermalne, o których będzie oddzielny materiał. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.